Zacząć to wszystko pakować. Ja się tu uduszę. Ciuchy już przygotowane. Tą też chyba zabiorę. Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj się pakuję. Dzisiaj się pakuję. Tak, to więc jadę na wakacje. Jest piątek, ja jadę w poniedziałek. No. Pakuję się trochę wcześniej, żeby mieć czas, żeby nic nie zapomnieć. No, mam swoją walizkę. Właśnie z Klementyną ją wyciągłam, bo była pod łóżkiem. I w ogóle jest tak gorąco, ja nie wiem, jest tak duszno i parno, jest tragedia. No to więc zaczynamy. Najpierw Wam pokażę jakby jakie... Najpierw torebkę, ją będę jakby miała pod ręką. No oczywiście biorę walizkę taką. No i biorę plecak i tutaj schowam takie pewne jakby elektroniczne rzeczy schowam, czyli komputer, ładowarki. No, ten plecak jest trochę brudny, no ale może go wyczyszczę, <laughs> zobaczę. Najpierw zacznę od walizki. Tutaj na boku szafy tu mam paski i czapki dwie i torebki. Jakby sorry za te auta i w ogóle te wszystkie dźwięki na dworze, ale mam okno otwarte. No ale musi być otwarte, bo jakby ja się tu uduszę. Ale najpierw wezmę tutaj i zdecyduję, co stąd chcę zabrać. Na pewno te...
Jezu!
Na pewno te dwie czapki zabieram. Taką i taką. Tu mają wszystkie moje paski. Ja jakby za bardzo pasków nie noszę, to więc myślę, że wezmę jeden tylko. Myślę, że ten zwykły zabiorę, bo jakby najzwyklejszy jest, co nie jakby. A jeszcze mam nadzieję, że za dużo nie wpakuję, bo ja mam problem z pakowaniem za dużo, to więc postaram się nie przepakować. No jeszcze tam miałam zawieszone takie trzy torebki. Zaraz wyciągnę jeszcze resztę moich torebek. Ta. Nie. Ta. Nie wiem, spakować to czy nie? Nie wiem, zobaczę. Następna, ta. Raczej nie. Ta. Nie. Ta też nie. Ta też nie, bo mam jakby u babci. A w ogóle ja do babci jadę jakby, tak jak zawsze. To więc mam czarną torebkę u babci, to ją też Okej. <coughs> No i znowu jesteśmy przy tych trzech torebkach. <laughs> Świetnie. Nie wiem, tą wziąć? Ona jest fajna właśnie, ona jest taka mała. Ta. W sumie gdzie ją będę nosić? No to więc nie. I te dwie. Ale chyba ją zabiorę. Chyba ją zabiorę i tą też chyba zabiorę. Czyli w sumie chyba zabiorę te trzy torebki. O, Klementyna ma wiatrak.
Tylko nie za długo.
Oj. Teraz wezmę tutaj, przejrzę wszystko. Tutaj mam, to znaczy tu mam kurtki. No i tutaj te rzeczy są moje. No to więc wezmę wszystko, tu przejrzę i wybiorę, co chcę zabrać. Okej, tu mam wszystkie sukienki. W sumie chyba nie będę brała tej sukienki. Dobra, tam zabiorę. Tej nie będę brać. Tą zieloną będę. Mam spódnicę. Na pewno tą czerwoną wezmę. Jakby ta jest fajna. Też taka... Przymierzę ją. Przymierzę. Taką ładną sukieneczkę.
Powiedz, jak
No, dobra. To wszystko. Mam dwie rzeczy do przymierzenia. Tą spódnicę i tą bluzkę taką. To w sumie wiecie co, ja teraz to przymierzę. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Bluzki chyba nie zabieram. No, spódnicę zabieram. Mhm. Teraz tutaj mam szufladę. Tutaj. I wezmę z tej szuflady też powyciągam wszystkie rzeczy, co chcę zabrać. Teraz czas zabrać się tutaj. Czas się zabrać za to wszystko. Tu zacznę od tej górnej. Tutaj mam bluzy.
Wyciągnęłam wszystkie ciuchy. Ciuchy są wszystkie wyciągnięte. Teraz je spakuję do walizki. Ciekawe, czy ja to wszystko zmieszczę, co tutaj mam. Najlepiej by było najpierw buty spakować, ale buty muszę jeszcze umyć. To więc zabiorę się za tą stronę, bo buty tutaj pójdą. Okej, mam taką sukienkę. Tą spódnicę różową. O, i tą spódnicę czerwoną. Taką sukienkę. Taki biały sweterek. Mam taką jakby bluzkę. I zabieram dwie koszule. Zabieram tą koszulę, taką w kratkę. O, i zabieram taką białą. Zabieram dwie piżamy. Jedna jest, obydwie są jakby komplety. Jedna jest z Chupa Chups, a druga jest taka, to tutaj koszulka na ramionczkach jest i jest takie, nie widzicie, ale jest takie różowe kwiatuszki maleńkie. Na pewno biorę te dwie pary dresów. Są takie różowe z myszką Miki. I mam takie szare z królikiem Bugsem. To więc ubiorę te dresy i już i ten taki biały. To więc to jest na podróż. Jeszcze mam taką bluzę. Myślę, że topy włożę tutaj po tej stronie, jak się nie zmieszczą tutaj, to więc topy na koniec wezmę wszystkie, mam ich dużo. Okej, sorry, jakby się coś zmieniło, ale musiałam podłączyć telefon. Biorę jeszcze taką bluzkę.
Dobra, spodenki takie zwykłe zabieram. Tutaj mam takie ciemniejsze z tymi, tutaj porwane są. Takie bardziej, takie wygodniejsze jakby spodenki, takie zabieram. Nie wiem, czy te zabrać, ale chyba zabiorę, bo one są bardzo wygodne. Po prostu są takie szare, tu mają kokardkę. No chyba je zabiorę. A jeszcze jedne mam, jakby spodenki, mam takie bikery, biker shorts, takie, o takie. I jeszcze na długi rękaw mam taką jakby bluzkę, nie wiem, znaczy pod tą bluzkę trzeba bardziej założyć jakiś top jeszcze, bo ona jest bardzo krótka. No i jeszcze nie będę tego, bo to jest poskładane, nie będę tego rozwijać, ale tutaj mam taki crop top na długi rękaw, taki fioletowy. Okej, nie wiem, czy leginsy brać. Dobra, zabiorę. Tutaj mam body, to jest taki komplet, takie body i do tych bodów są takie spodnie. Stanik sportowy jeden biorę. Biorę tą bandanę. I teraz włożę tu jeszcze podkoszulki. Mam taką szarą, mam niebieską. Ok, teraz wezmę tutaj tak położę te t-shirty, co mam tak o, ile się da. Pierwszy mam tutaj taki różowy. Biorę taki żółty, i tutaj jest napisane Colorado. Taki zielony Self Care Club. Taki różowy z Toma i Jerry'ego. No i ostatni to mam taki szary. Ok, jedna strona spakowana. Tu mam tak, mam taką bluzkę czarną. Mam taki crop top. O, kropek! Cześć! O. Mam taką bluzkę. Taką bluzkę mam z Barbie. Mam taki top. Taki. Taki. Taki mam. O, mam taki top. Mam taki crop top w paseczki. O, mam taki top. Tu mam taki sam, tylko że różowy. Mam taki top fajny, taki w kwiatuszki, słodki taki. O, mam taką bluzkę na ramionczkach.
Taki top mam. Ten oczywiście biorę, to też jest bardzo fajny. Taki. Jest następny dzień. Tam na komodzie w ogóle tutaj mam wyłożone rzeczy. Będę pakować, znaczy tak, ja myślę tak, żeby po prostu wszystkie rzeczy, co chcę spakować, wyciągnąć jakby z szafek, z szuflad, co nie wyciągnąć, żeby mieć na wierzchu i później zacząć to wszystko pakować po kolei. To więc za to się teraz zabiorę. Spakowałam się. No, mam spakowaną walizkę. Jeszcze biorę Jeszcze biorę taką poduszkę na szyję. Tu mam plecak, tam mam te dwie kosmetyczki i powpychałam tutaj rzeczy do kieszeni tej pierwszej. Tam jeszcze prostownicę mam i tam jeszcze pójdą wszystkie moje kable, ładowarki. No i tutaj mam ciuchy już przygotowane. No i torebkę. I te torebce też już mam prawie przygotowaną. No i jeszcze tutaj na biurku tutaj są rzeczy, które jeszcze zabieram. No ale będę kończyć ten filmik, bo już tak naprawdę się prawie spakowałam. Reszta rzeczy to już jest takie drobiazgi, co spakuję jakby przed wyjazdem, co nie, jakby w ten sam dzień wyjazdu. No, jak wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmiku. Pa!